Wyobraź sobie, kupujesz rodzicom wymarzony dom za dziewięćset tysięcy dolarów, organizujesz luksusowy rejs po Karaibach dla całej rodziny, a w zamian dostajesz es em es-a: nie przychodzisz, tata chce tylko rodziny. Twoje serce pęka, ale to dopiero początek. Witajcie na kanale Karma Wraca. Dziś opowiem wam historię Bogusławy, kobiety, która zbudowała imperium od zera, tylko po to, by jej rodzina zdradziła ją w najgorszy możliwy sposób. Ale jej zemsta? Zimna, precyzyjna i taka, że karma uderzyła z siłą huraganu. Zostańcie do końca, bo ta historia zmieni wasze spojrzenie na rodzinę i sprawiedliwość. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że niesprawiedliwość pali cię od środka, a potem smakowałeś słodką satysfakcję odwetu, to historia dla ciebie. Kliknij subskrypcję na kanał Karma Wraca, daj lajka, jeśli wierzysz, że karma zawsze wraca i napisz w komentarzu, skąd oglądasz i jak wyglądała twoja zemsta. Nie przegap kolejnych historii, gdzie sprawiedliwość triumfuje z chirurgiczną precyzją. A teraz usiądź wygodnie. Ta opowieść to emocjonalna jazda bez trzymanki. Mam na imię Bogusława i mam trzydzieści dwa lata. Dla świata jestem symbolem sukcesu. Samodzielnie zbudowałam firmę technologiczną wartą miliony, zaczynając od kodowania na rozklekotanym laptopie w małej kawalerce. Ale sukces to tylko połyskująca fasada, gdy twoja własna rodzina traktuje cię jak obcego. Wciąż czuję dreszcz, gdy wspominam es em es-a od matki. Nie przychodzisz, tata chce tylko rodzinę. Te słowa przyszły kilka dni po tym, jak kupiłam im dom za dziewięćset tysięcy dolarów. Zdrada, która rozdarła mi serce. Ale oni nie mieli pojęcia, jak zareaguję. To nie była zwykła zemsta. To była lekcja, której nigdy nie zapomną. Dorastałam w Denver, w domu, który z zewnątrz wyglądał jak amerykański sen. Biały płotek, równy trawnik, garaż na dwa samochody. Ale w środku czułam się jak duch. Mój ojciec, Gregory, był kierownikiem banku, pochłoniętym karierą. Wychodził przed świtem, wracał po zmroku, a weekendy spędzał w gabinecie nad raportami. Kiedy był z nami, cała uwaga szła do mojego młodszego brata, Jamesa. James pójdzie w moje ślady. On ma biznesowy instynkt Bradfordów, powtarzał z dumą na rodzinnych spotkaniach. Ja byłam tłem. Nieważne, że miałam najlepsze oceny, wygrywałam olimpiady matematyczne czy prowadziłam kółko teatralne, dla ojca byłam niewidzialna.
Matka, Diane, była obecna fizycznie, ale emocjonalnie jak cień. Jej życie kręciło się wokół zadowalania ojca. Gdy prosiłam o pomoc, mówiła: nie teraz, Bogusława. Twój ojciec miał ciężki dzień. Pamiętam swoje dwunaste urodziny. Tygodniami planowałam przyjęcie z koleżankami. Robiłam zaproszenia, wymyślałam gry. Rano mama oznajmiła: odwołujemy. James ma turniej baseballowy. Ale obiecałaś, wyszeptałam, walcząc ze łzami. Twój ojciec chce zobaczyć mecz Jamesa.
Zrobimy twoje przyjęcie później. Nigdy go nie zrobiliśmy. Dwa tygodnie później urządzili wielką imprezę niespodziankę dla Jamesa po wygraniu mistrzostw. Stałam w kuchni, dmuchając balony i smarując babeczki lukrem. Dla święta, którego sama nigdy nie doczekałam. W wieku dziesięciu lat wygrałam konkurs naukowy. Zbudowałam model wulkanu, który wybuchał tak realistycznie, że nauczycielka pokazała go na zebraniu rodziców. Przyniosłam trofeum do domu, pełna nadziei. Ojciec zerknął i powiedział: ładne, ale James właśnie nauczył się grać w szachy. To wymaga prawdziwego intelektu. Matka skinęła głową, prasując jego koszulę. To był moment, gdy coś we mnie pękło. Czułam, że muszę zasłużyć na miłość, której nigdy nie dostanę. Mając czternaście lat, przestałam oczekiwać czegokolwiek. Gotowałam sobie, prałam, rozwiązywałam problemy. Potrzebując pieniędzy na przybory szkolne, zaczęłam opiekować się dziećmi sąsiadów. Doradczyni szkolna pani Reynolds stała się moją mentorką. Zauważyła moją izolację, pomogła z wyborem studiów i stypendiami. Przyszła na moje wstąpienie do Honorowego Stowarzyszenia Uczniów, gdy rodzice nie mieli czasu. Masz ogromny potencjał, Bogusława, powiedziała, poprawiając szarfę na mojej szyi. Kiedyś pożałują, że tego nie dostrzegli. Te słowa były jak latarnia w ciemności. W dniu osiemnastych urodzin spakowałam trzy walizki i wyjechałam na Boston University, by studiować informatykę. Ojciec ledwie podniósł wzrok z nad gazety. Matka uścisnęła mnie szybko i wróciła do planowania kolacji dla Jamesa. Studia były wolnością, ale i samotnością. Pracowałam na trzech etatach: kelnerka, korepetytorka, sprzątaczka, utrzymując pełny program zajęć. Gdy rówieśnicy dostawali paczki od rodzin, ja miałam pięciominutowe rozmowy świąteczne. Jak oceny? Pytał ojciec, nie czekając na odpowiedź.
Na pierwszym roku napisałam ojcu list. Długi, szczery, o tym, jak czuję się pomijana. Wysłałam go z nadzieją na przełom. Dwa tygodnie później dostałam kartkę. Skup się na nauce, a nie na dramatyzowaniu. To był cios, ale umocnił moją determinację. Postanowiłam, osiągnę sukces, którego nie będą mogli zignorować. Każda nieprzespana noc przy kodowaniu, każdy opuszczony posiłek, by kupić podręczniki, każde spotkanie networkingowe w używanej sukience, to napędzało mnie. Moja współlokatorka, Sofia, pokazała mi, czym jest troska. Dzieliła się kanapkami, gdy nie jadłam, przynosiła zupę, gdy chorowałam. Twoja rodzina to okropni ludzie, powiedziała, gdy dostałam kartkę świąteczną zaadresowaną tylko do mnie.
Zasługujesz na więcej, Bogusławo. Zawsze zasługiwałaś. Na ostatnim roku zaczęłam pracować nad oprogramowaniem, prototypem C R M dla małych firm, który stał się rdzeniem mojej firmy, Secure Client. Mój promotor dostrzegł potencjał i skierował mnie do inkubatora przedsiębiorczości. Masz coś wyjątkowego, powiedział. Ale czy robisz to dla siebie, czy by coś komuś udowodnić? Nie odpowiedziałam, bo prawda bolała. Robiłam to, by zostać zauważoną. W dniu ukończenia studiów z najwyższym wyróżnieniem siedziałam sama na widowni. Rodzice wysłali kartkę i czek na pięćdziesiąt dolarów. James miał mecz baseballowy. Tej nocy złożyłam sobie obietnicę. Stworzę rodzinę z wyboru i sukces, który uciszy ich ignorancję. Nie dla ich aprobaty, ale by udowodnić sobie, że jestem warta. Pierwsze lata przedsiębiorczości to mgła. Zupki instant, nieprzespane noce, odmowy inwestorów. Wynajmowałam kawalerkę w Cambridge, która była też biurem. Spałam na futonie, biurko zrobiłam z drzwi na szafkach. Garnitury kupowałam w second handach i przerabiałam. Oprogramowanie zyskiwało popularność dzięki poleceniom. Po osiemnastu miesiącach zatrudniłam Davida, programistę, który uwierzył w moją wizję. To będzie wielkie, powtarzał, gdy pracowaliśmy w weekendy.
Na początku kariery zaprosiłam rodziców na prezentację prototypu na konferencji technologicznej. Myślałam, że będą dumni. Przyjechali, ale ojciec rozmawiał z innymi o karierze Jamesa w banku. Matka kupiła mi kawę i powiedziała: to miłe, że masz hobby. Hobby? Moja krew, pot i łzy nazwali hobby? Przestałam ich zapraszać, ale ogień we mnie płonął mocniej. W wieku dwudziestu pięciu lat Secure Client zatrudniała trzydzieści osób. Mieliśmy biuro w odnowionej fabryce. Platforma ewoluowała do kompleksowego systemu zarządzania klientami i finansami. Podpisaliśmy kontrakt na milion dolarów z siecią handlową. Zabrałam zespół na kolację do najdroższej restauracji w Bostonie. Przy toastach poczułam potrzebę podzielenia się z rodziną. Zadzwoniłam. Mamo, ogromny kontrakt. To miłe, ale James dostał awans, odpowiedziała. Znajome ukłucie, ale słabsze. Moje sukcesy były moją tarczą. Wysłałam rodzicom paczkę z gadżetami firmy. Koszulki, kubki, pendrive'y z logo Secure Client. Chciałam, by poczuli moją dumę. Po tygodniu paczka wróciła z notką od ojca. Nie potrzebujemy tego. James zarządza swoimi projektami w banku. To był policzek, który przypomniał mi dzieciństwo. Ale zamiast płakać, pracowałam ciężej.
W wieku trzydziestu lat byłam milionerką. Secure client, dwustu pracowników, biura w Bostonie, Nowym Jorku i San Francisco, listy thirty under thirty. Kupiłam kamienicę w Back Bay, wypełniłam ją sztuką i książkami. Ale sukces przyniósł samotność. Związki ustępowały pracy. Najbliższą przyjaciółką była Sofia, która przeprowadziła się do Chicago na rezydenturę. Wieczory spędzałam sama, scrollując media z rodzinami świętującymi razem. Pewnego wieczoru, pijąc wino w pustej kamienicy, znalazłam na Instagramie zdjęcia Jamesa z rodzicami na pikniku. Śmiali się, jakby byli idealną rodziną. Bez mnie. Napisałam do Sofii. Dlaczego wciąż mnie to boli? Odpisała, bo masz nadzieję, że się zmienią, ale ty jesteś wystarczająca, Bogusława. Jej słowa były balsamem, ale też przypomnieniem, że muszę budować własne szczęście. Na konferencji w Denver spotkałam współpracownika ojca. Wspomniał o jego emeryturze. Zadzwoniłam. Rozmowa sztywna, ale dłuższa. Odwiedziłam ich. Dom zaniedbany, rodzice postarzeli. Kolacja z Jamesem. Przerywał, ale dostrzegłam zazdrość, gdy mama wspomniała o mojej firmie. Ty naprawdę kierujesz całą firmą? Zapytał ojciec. Błysk uznania, zanim odwrócił wzrok. Zaczęłam dzwonić częściej, wysyłać prezenty. Pół roku później mama o zdrowiu ojca. Nadciśnienie, cholesterol, rachunki. Opłaciłam leki i karty podarunkowe. James wciąż u rodziców, na stanowisku bez odpowiedzialności. Ojciec pytał go, kiedy się zaangażujesz? Około trzydzieści pierwszych urodzin, mama o dachu i fundamentach. Przyjechałam. Dom w ruinie, finanse rodziców tragiczne. Emerytura ojca niska. Kryzys uszczuplił oszczędności, żyli z kart kredytowych. Sprzedamy dom, kupimy małe mieszkanie, powiedzieli. Ojciec zawsze dumny, siedział przygarbiony. Powinniśmy byli lepiej planować, mruknął. Podczas tej wizyty znalazłam w piwnicy moje stare rysunki. Naiwne szkice domu z napisem Rodzina Bradfordów. Obok były trofea Jamesa, starannie ułożone. Kontrast przypomniał mi, że nigdy nie byłam równa, ale tym razem nie płakałam. Postanowiłam działać.
Nie mogłam znieść myśli, że rodzice stracą dom. Zaproponowałam. Kupię wam nowy dom. Początkowy budżet czterysta tysięcy. Ale widząc ich radość na widok detali, kuchnia dla mamy, gabinet dla ojca, ogród, spokojne osiedle, budżet wzrósł do dziewięciuset tysięcy. Wybrałam parterowy dom z widokiem na jezioro. Zapłaciłam gotówką. Dzień wręczenia kluczy mama płakała, ojciec przytulił.
Nie zasługujemy, wyszeptał. Może nie, ale chcę, żebyście mieli, odpowiedziałam. Przeprowadzka. James przyjechał późno, zazdrosny. Musiało kosztować fortunę. Wieczorem, przy chińskim jedzeniu, poczułam przynależność. Następnego dnia mama pokazała mi ogród i opowiedziała o planach sadzenia róż. Zawsze chciałam taki ogród, powiedziała. Po raz pierwszy poczułam, że widzi we mnie kogoś więcej niż bankomat. Ale gdy wspomniała, James czuje się przytłoczony twoim sukcesem, gniew wrócił. Dlaczego wciąż musiałam rywalizować? Miesiące mijały, rodzice cieszyli się domem. Na święto dziękczynienia lepsze spotkanie. Mama, powinniśmy ci podziękować czymś wyjątkowym. Trzy tygodnie przed Bożym Narodzeniem. Rejs rodzinny na Karaiby. Zgodziłam się, podekscytowana. To szansa na bliskość, o której marzyłam. Zorganizowałam wszystko. Statek, Oasis and the Dreams, Crown Lofts Suites, pakiet V I P, loty, wycieczki, San Juan dla ojca, kurs kulinarny dla mamy, żaglówka dla wszystkich. Koszt dwadzieścia tysięcy dolarów. Asystentka Maria. Dajesz z siebie wszystko. To rodzina, odpowiedziałam.
Rozmawiałam z Jamesem o preferencjach. Britney lubi plażę, wspomniał o dziewczynie. To rodzinny rejs, powiedziałam. No ale mogłaby... Urwał. Wideokonferencja. Rodzice chwalili organizację. James znudzony, ożył przy drinkach. Tydzień przed. Kupiłam prezenty. Zegarek dla ojca, biżuterię dla mamy, słuchawki dla Jamesa. Sprawdzałam rezerwacje, paszporty. Zamówiłam tort i szampana na statek. Trzy dni przed wylotem. S M S od mamy. Nie jedziesz. Tata chce tylko rodziny. Zamarłam. Dzwoniłam. Poczta. James. Jedzie Britney. Były tylko trzy apartamenty. Były cztery! Krzyknęłam. Tata uznał, że lepiej. Jesteś zajęta, a my jesteśmy prawdziwą rodziną. Kupiłam im dom! Wyszeptałam. Dla ciebie to łatwe. Gdzie byłaś, gdy mama miała zapalenie płuc? Nie wiedziałam o chorobie, bo jesteś zbyt ważna, prychnął. Tej nocy zadzwoniłam do Sofii. Jak mogli mnie wykluczyć? Szłochałam. Bo nigdy cię nie widzieli, odpowiedziała. Ale teraz ty widzisz siebie. Nie pozwól im dłużej cię ranić. Jej słowa zapaliły iskrę. Nie zemsty, a determinacji. S M S od mamy. Przykro mi, wyślemy zdjęcia. Ta obojętna okrutność złamała coś we mnie. Włączyłam laptop, zobaczyłam statek. Mogłam anulować rejs, no ale to byłoby za proste. Zadzwoniłam do prawnika. Dom na moje nazwisko. Plan? Sprzedać go, gdy będą na Karaibach. Wyleciałam do Denver. Agent Stanley, sprzedaż w tydzień. Firma przeprowadzkowa, pakowanie do magazynu. Wynajęłam mieszkanie dla seniorów w Denver. Opłacone na rok. Obserwowałam ich wyjazd z ukrycia.
Mama spojrzała na dom, jakby żegnała coś cennego. James śmiał się z Britney, jakby to oni byli rodziną. W głowie odtwarzałam dzieciństwo. Odwołane urodziny, trofea Jamesa, zwróconą paczkę. Ból zamienił się w stal. Kierowałam pakowaniem. Każdy talerz, zdjęcie, pamiątka. W gabinecie ojca znalazłam zakładkę z jego książki historycznej. W kuchni mamy. Ukłucie wątpliwości, ale przypomniałam sobie S M S. Oferty. Wybrano Johnsonów, lekarzy, płacących gotówką. Usiadłam na podłodze w dawnym pokoju. Ściany miały ślady po moich plakatach. Przypomniałam sobie, jak w wieku szesnastu lat pisałam w pamiętniku. Chcę, by mnie zobaczyli. Teraz widziałam siebie i to wystarczyło.